Dzień dobry, witam Państwa w trzecim odcinku magazynu Piłkarski Lubartów. Dzisiaj w studiu ze mną trener młodzików młodszych Mosiru Lubartów, pan Marek Och, co oznacza, że dziś magazyn poświęcony drużynie rocznika dwa tysiące piątego, trenująca w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji w Lubartowie.
Witam trenera Marka Ocha. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Obejrzeliśmy materiał na temat treningu pana drużyny. Może kilka słów przedstawi pan zespół, który pan trenuje aktualnie, rocznik.
Trenuję w tym momencie w Mosirze zespół rocznika dwa tysiące piąty. Oczywiście grają w nim także zawodnicy młodsi z rocznika dwa tysiące szóstego, a nawet dwa tysiące siódmego. Jest to spowodowane tym, że ta grupa istnieje dość krótko. Nabór był prowadzony od maja poprzedniego roku. Drużyna rodziła się w bólach, powiedzmy sobie szczerze, na początkowych zajęciach było po kilka osób, co, co uniemożliwiało przeprowadzenie jakiegoś treningu z prawdziwego zdarzenia. Także moim pierwszym takim zadaniem, jeżeli chodzi o tą grupę, to było po prostu stworzenie jako takiej grupy, żeby było przynajmniej kilkunastu chłopców. No jestem bardzo zadowolony, ponieważ na dzień dzisiejszy, właśnie w dniu dzisiejszym miałem zajęcia, byli wszyscy, cała kadra dwudziestu trzech zawodników, więc jest to naprawdę duży postęp. Cieszę się, że chłopcy przekazywali między sobą informacje, nakłaniali swoich kolegów do tego, żeby przychodzili na treningi, co teraz daje efekty, że możemy normalnie pracować w tej grupie właśnie dwudziestu kilku zawodników.
Mhm, no właśnie widzieliśmy no, również w materiale, że tych chłopców no, jest dosyć, dosyć liczna ekipa, a jakieś już sukcesy?
Powiem tak, na razie to jest jedyny sukces, <laughs> chyba ten największy, który, który przed chwilą powiedziałem, że grupa, że grupa jest, że grupa istnieje, że, że chłopcy, że chłopcy chcą trenować, że jest ich coraz więcej, bo to z miesiąca na miesiąc przybywa, bo w listopadzie jeszcze poprzedniego roku było nas tylko siedemnastu, teraz jest sześciu nowych chłopców, którzy, którzy doszli. Sukcesy przyjdą z czasem, myślę. Myślę, że sukcesem tych chłopców będzie, jeżeli będą podnosili swoje umiejętności na razie. Nie mówmy tutaj absolutnie o żadnych wynikach, o żadnych tabelach. Także to ma być zabawa i nauka, nauka tych podstawowych piłkarskich umiejętności w tym wieku, które są potrzebne. Natomiast o sukcesach to będziemy mówili za, myślę, kilka, trzy cztery lata, myślę.
Mhm, ale rozumiem, że można się jeszcze, znaczy zaprasza pan jeszcze na zajęcia nowych.
Tak, oczywiście, oczywiście. Nabór prowadzony jest y, ciągle, także, także zgłaszają się nowi chłopcy. Y, zapraszamy.
Z dwa tysiące piątego rocznika, z dwa tysiące szóstego. Także to nie jest tak, że się w pewnym momencie ta selekcja czy ten nabór kończy, tylko on trwa ciągle, bo wiadomo, niektórzy chłopcy też, co jest normalne, będą, będą w międzyczasie rezygnować, więc, więc ta rotacja jest w tym wieku jak najbardziej normalną sprawą, dlatego, dlatego nabór jest otwarty, zapraszam.
Mhm. Dzisiaj mówił Pan, że frekwencja stuprocentowa. A jak to wygląda tak na co dzień?
Na co dzień to wygląda bardzo podobnie. Co prawda frekwencja stuprocentowa zdarzyła mi się chyba dopiero drugi czy trzeci raz na zajęciach, ale, ale no bo wiadomo, zawsze tam ktoś, ktoś wypadnie, ktoś jest chory, ktoś ma jakiś wyjazd, jakieś inne zajęcia pozalekcyjne, ale koło dwudziestu ludzi zawsze na zajęciach, na zajęciach jest, co bardzo cieszy, ponieważ w tym wieku poznajemy dopiero te podstawowe elementy piłkarskie i, i taka nieobecność na treningu czasami, czasami sprawia, że, że ten zawodnik ma jakieś tam zaległości i trzeba je później nadrabiać, więc systematyczność przede wszystkim w tym wieku e, uczęszczania na zajęcia jest bardzo ważna i, i, i na to też kładę nacisk, żeby, żeby chłopcy, żeby chłopcy przychodzili systematycznie, bo, bo coraz nowe rzeczy, e, coraz nowych rzeczy się uczymy, dlatego, dlatego to jest tak ważne.
Mhm. Jakiś plan na najbliższy czas? Nie wiem, sparingi, turnieje halowe?
Tak, okres przygotowawczy trwa, ligę zaczynamy dopiero w kwietniu, dość późno, pierwszego bądź drugiego kwietnia. Tak, mamy w planach wzięcie udziału w trzech turniejach halowych w Łęcznej i w Lublinie jako, jako goście. Natomiast organizujemy dwudziestego piątego lutego turniej w Lubartowie w hali przy ulicy Chopina, na który też przy okazji chciałbym serdecznie wszystkich kibiców piłki nożnej w Lubartowie zaprosić. Jest to turniej, który, który organizowany jest co roku, który ja organizuję co roku dla, dla grup, które prowadzę i w tym roku po raz pierwszy dla tej grupy, ponieważ, ponieważ mam ich pod opieką dopiero, dopiero od maja. Także serdecznie zapraszam, dziesięć drużyn od godziny dziewiątej do godziny szesnastej, zmagania tych młodych chłopców. Można przyjść zobaczyć, jak, jak, jak oni się bawią, jak oni się cieszą i, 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 i wspomóc ich dopingiem, także, także zapraszam raz jeszcze.
Mhm. A jakieś zespoły już, wie trener, jakie będą zaproszone? Jakieś może z górnej półki, czy niekoniecznie?
Z górnej półki, z dolnej półki, ze średniej półki. <laughs> Tak, tak.
Czyli przeróżny poziom, tak?
Będzie Sygnał Lublin, będzie Muks Kraśnik z, z drużyn tutaj bliżej Lublina. Natomiast też będą drużyny z lubelskich lig, takich jak, takie jak Stal Poniatowa, Garbarnia Kurów, drużyna z Dysa.
Także różnorodność drużyn, poziom różny, myślę, że chodzi przede wszystkim o to, o to, żeby zagrać z drużynami, z którymi się jeszcze nie rywalizowało w lidze, bo poza Sygnałem Lublin, z którym gramy w lidze, to pozostałe osiem drużyn, z którymi będziemy się zmagać, to będą całkiem nowi przeciwnicy, dlatego to będzie też konfrontacja różnych, różnych stylów, na pewno doświadczenie dla, dla tych chłopców, dla mnie też. Także bardziej pod kątem takim zapraszałem drużyny, żeby to były drużyny, z którymi, z którymi jeszcze się nie, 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 zmaga, nie, nie zmagaliśmy w lidze.
Mhm. Mówił Pan, że y, organizuje Pan cyklicznie te turnieje, więc y, no nie jest to już pierwszy zespół, który trener prowadzi. No może Pan opowiedział nam o swojej przygodzie trenerskiej.
Tak.
Również y, wiemy, że wcześniej troszeczkę Pan tam kopał piłkę.
Tak, troszkę kopałem. Dobrze powiedziane. No tak, odkąd, odkąd pamiętam, to, to, to piłka nożna była moją wielką pasją i, i w wieku, w wieku dziewięciu lat yy, zapisałem się do M K S Lewart Lubartów. Jestem wychowankiem tego klubu. Przeszedłem wszystkie szczeble grup młodzieżowych, trafiłem yy, niejako w nagrodę w wieku osiemnastu lat do pierwszej drużyny. Yy, no niestety po, po dwóch latach pierwsza kontuzja kolana, zerwane więzadła, kilka miesięcy przerwy, powrót na boisko. Przeszedłem wtedy do drużyny Polesia Kock na półtora roku, gdzie też bardzo miło wspominam pobyt w tym klubie. Wróciłem do Lewartu i niestety po, po tym drugim powrocie do Lewartu druga kontuzja w drugim kolanie, więzadła zostały zerwane i, i no niestety w wieku dwudziestu pięciu lat musiałem, musiałem skończyć, skończyć trenowanie i granie w piłkę, ale nie chciałem oczywiście odchodzić od tej dyscypliny sportu. Myślałem już wcześniej o tym, już zaczynając studia. Myślałem o tym, żeby, żeby, żeby spróbować sił po tej drugiej stronie jako trener i rozpocząłem właśnie starania w tym kierunku. Zrobiłem kurs instruktora piłki nożnej, następnie kurs trenera drugiej klasy i w wieku dwutysięczny, w wieku dwudziestu właśnie sześciu lat um, objąłem swoją pierwszą grupę w M K S Lewart, była to grupa rocznika dziewięćdziesiątego piątego. Przeszedłem z tą grupą do kategorii juniora starszego, później objąłem grupę rocznika dwa tysiące jeden. Także przeszedłem do, przez pięć lat do grupy, do grupy juniora młodszego i teraz moja trzecia grupa, którą objąłem od, od młodzika, to jest właśnie ta grupa rocznika dwa tysiące piątego.
Mhm. Z tego rocznika dziewięćdziesiątego piątego Dariusz Michna, tak? Czy jeszcze ktoś w pierwszej drużynie jest aktualnie? Albo może ma Pan w innych zespołach wysoko wybijających się w Ekstraklasie na przykład swoich wychowanków?
Może wychowanków to nie, bo Damian Podleśny, który jest właśnie z tego rocznika, akurat wtedy trenował już z rocznikiem starszym, z dziewięćdziesiątym czwartym trenera, trenera Alberta Malesy, ale Damian jeździł ze mną co roku na obozy, które organizowałem właśnie dla, docelowo dla rocznika dziewięćdziesiątego piątego, także miałem z nim styczność na właśnie na, na, na tych letnich obozach. Także bardzo dobrze się znamy, mamy kontakt ze sobą, bardzo dobrze mu życzę, także super, że wybił się taki zawodnik z małego miasta, teraz jest w Gdańsku i jest w reprezentacji Polski, ma szansę zagrać na, na tym Euro młodzieżowym, które, które w tym roku odbędzie się w naszym kraju. Także bardzo miło wspominam współpracę, współpracę z Damianem, aczkolwiek bezpośrednio trenerem jego nie byłem. Natomiast w pierwszej drużynie aktualnie Darek Michna jest z tego rocznika, wcześniej, wcześniej też kilku innych zawodników trenowało, troszeczkę te losy się inaczej niektórych potoczyły.
No i chyba Ernest Wiącek, tak?
Tak, Ernest Wiącek też, tak jak, tak jak Damian, był w tym roczniku trenera Malesy, ale też ze mną właśnie jeździł na obozy, także, także, także miałem, miałem przyjemność z nim pracować i, i cieszę się, że, że dalej, że dalej tutaj y, y, gra w piłkę i w Lubartowie daje sobie radę, także też bardzo, bardzo mu kibicuję.
Mhm. Mhm. Wiem, że również miał Pan przynajmniej krótką przygodę z drużyną seniorów. Nie będziemy pytać o zespoły seniorów, natomiast chciałbym takie pytanie zadać. Jak Pan ocenia, co jest łatwiejsze, albo może by Pan jakoś porównał pracę z dziećmi i z tymi grupami najstarszymi, juniorami, seniorami?
No jest jedna podstawowa różnica, która, która oddziela te, te dwie prace, że tak powiem. Praca z młodzieżą charakteryzuje się tym, że młodzież poza szkołą nie ma żadnych innych obowiązków. Wiadomo, są zajęcia pozalekcyjne, ale można je zawsze sobie tak poukładać, żeby móc na ten trening przyjść. Przede wszystkim młodzież przychodzi z pasji, przychodzi z tego, że nawet czasami, gdy brakuje umiejętności, oni po prostu chcą, chcą przyjść, chcą trenować, chcą się poruszać, chcą pobyć ze swoimi kolegami, chcą mile spędzić aktywnie czas. I, i, i gwarancją w pracy z młodzieżą jest zawsze to, że ta frekwencja na, na zajęciach będzie, będzie zadowalająca, ponieważ oni chcą. Natomiast y, drużyna seniorów charakteryzuje się tym, że zawodnicy już są, y, wiadomo, pracują, niektórzy studiują, czyli te obowiązki mają narzucone z góry. Nie mogą ich sobie bardzo często przesuwać, nie mogą ich sobie zamieniać. Dlatego też frekwencja na zajęciach jest bardzo często taka sobie, i nie mówię to tylko ze swojego doświadczenia, mam także znajomych trenerów, którzy także się skarżą właśnie, że największym problemem, jeżeli chodzi o trenowanie grup, grup seniorskich jest, szczególnie w tych niższych klasach, jest, jest słaba frekwencja, co też nie zawsze wynika z tego, że oni nie chcą, ale też powiedzmy sobie szczerze, jeżeli zawodnik idzie do pracy na rano, wraca zmęczony po południu, to czasami naprawdę nie ma ochoty pójść jeszcze półtorej godziny ganiać za piłką, yy, ponieważ jest to, ponieważ jest to męczące. No. Yy, inne także, inne także rzeczy dochodzą do tego wszystkiego, sprawy, sprawy osobiste. Także to jest główna, główna różnica między pracą w seniorach a pracą z grupami młodzieżowymi.
Dziękuję panie trenerze za dzisiejsze spotkanie i Państwu również dziękuję za obejrzenie naszego materiału.
Dziękuję.
Zapraszam na kolejny odcinek już w przyszłym tygodniu.